E, witajcie w Zielonej T V. Dzisiaj zgromadziliśmy się na auli, aby wspólnie dopingować i oglądać mecz koszykówki, w której będzie grała nasza szkoła i Zespół Szkół Ogrodniczych w Pruszczu Gdańskim. Jakie emocje towarzyszą panu przed turniejem?
No, emocji jest dużo. Tutaj naprawdę fajnie, że możemy się spotkać po, po pandemii, że dziewczyny mogą zagrać z jedną szkołą.
Moim zdaniem y, stres większy był przed meczem niż y, podczas samego meczu, bo w momencie, w którym już się wkręciliśmy w tą grę, zaczęliśmy zgranie grać. Jak dla mnie stres był większy przed niż po.
Świetnie, a jak przygotowanie naszej drużyny?
No zobaczymy, bo dziewczyny gdzieś tam ćwiczą, kiedyś gdzieś trenowały, teraz po pandemii więcej, więcej troszeczkę ruchu, same, same chciały przyjść, same chciały się poruszać i przygotować do, do, do tego meczu. Także myślę, że będzie dobrze.
Przygotowania były różne, dlatego że gdzieś tam w czerwcu skończyłem e, grać i już tak za bardzo się nie przygotowałem do kosza, ale jednak te gdzieś tam e, ta technika, e, kondycja została. No, jakieś tam treningi były, e, tutaj kolega więcej trenował, bo jeszcze gra w zespole, e, gdzieś tam trzy razy w tygodniu to z- zawsze mu to gdzieś pomaga. E, Ja już mniej trenowałem, ale wciąż tam gdzieś rzucałem na boiskach i tak dalej, więc czułem się w miarę przygotowany.
Niech pani nam powie, jaki jest pani ulubiony sport i dlaczego?
To znaczy tak, właściwie uwielbiam każdy sport, a widzę tutaj siatkóweczkę, yy, tak, koszykóweczkę. <laughs> Koszykóweczkę, no i yy, koszykóweczka mi się także podoba, natomiast yy, jak jest czysta, w sensie takim, że to jest taki sport na full kontakt, nie do końca mi się podobają niektóre yy, jakby takie zachowania, tak, agresywne.
Jakie uczucia po zagranym meczu?
Wspaniałe. Tak, no jesteśmy super szczęśliwe.
Endorfiny, emocje cały czas nas trzymają.
No w końcu wygrałyśmy.
A chłopaki z waszej szkoły też będą grać w piątek?
Tak, no.
Tak. Jak myślicie, jakim pójdzie?
No też wygrają.
Nie no, wygrają raczej.
Jakie emocje po zagranym meczu?
No, trochę smutno, że przegrałyśmy.
Dobrze, a jak myślisz, jak pójdzie chłopcom z naszej szkoły?
No, mam nadzieję, że wygrają. Nie wiem, jak grają, ale trzymam za nich kciuki.